Jest, Marcel z rybą.
No i dobrze, leszczyk chyba znowu jest.
Fajna ryba chyba, co?
Podbierak czy nie?
Nie, ma. Chociaż nie, chyba. Ty, to lin?
Japona. Lin, lin, dawaj, powoli, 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 spokojnie.
Lin! Lin! A nie, dobra, leszcz.
Nie rzucaj te, o, i zajebiście, jest leszcz. Ten będzie jeszcze większy.
Leszcz, no.
Kurwa, ładnie.
Fajny.
Tamta musi iść pierwsza.
Ej, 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 ej!
Ale ja pierdolę,
O kur... Jest!
jest, kurwa. Dawaj, kurwa, podbieraj.
Siedzi ryba. Poszło, kurina, poszło.
Ale ryba, ja pierdolę.
Ole.
Ale rybko był.
Ole poszło. Nikodem z rybą, słuchajcie.
Na paletę wejdź. Na paletę wejdź. Wejdź na paletę. Do góry wędka. Będzie Japonia.
I co to będzie?
Leszcz, kurwa, następny.
Leszczowa noc będzie.
Nie?
Jest, ale mało.
Nikodem z rybą.
Bez podbieraka? Jest ryba?
No raczej nie.
Ale ryba jest, czy nie?
Właśnie nie wiem teraz.
Może płynąć w twoją stronę.
O.
Jest.
O, dawaj, dawaj, podbieraj, czekaj.
Leszczyk. Ale może być spoko, może być spoko.
Nie, gluter, mały gluter.
A, malutki.
Nie, to dawaj chuj z tym podbierakiem.
Mikrusek taki.
Dobra.
Pyk. O. Mały Lechu Nikodema.
Też go wrzucę.
Jest dobry. Dobry u Marcela. Leszcz prawdopodobnie.
Pewnie tak.
Aczkolwiek wszystko jest możliwe.
A może i Japona, nie? Ale od razu, zobacz, wlazło.
O, może i Japona. Ładna ryba.
Będzie Japona. Lechu ładny.
Lechu.
No taki
Siedzi pod bieraku, gratulacje. Uuu, to jest ponad życiówkę Nikodema.
40 plus. Dobra.
Czekaj, ja go wytnę.
Taka ryba u Marcela. Bardzo ładny leszcz. Siedzi. Jest widzowie rybka.
Siedzi, no. No.
O kurde.
Będzie Japoniec.
O, ale przymurował pięknie.
Mamy Japonę. Mamy Japoneczkę, pięknie. Ostrożnie, żeby tutaj, wiesz, kontroluj ją. Ona ci będzie spierdalać w prawo teraz do tego.
Tak, tak, dlatego ją odciągam.
Przypompuj trochę, przypompuj, podnieś wędkę do góry. To jest Japona. Wow, wow, Japona na milion procent.
Japona myślisz? Lechu. Lechu.
Lechu?
Lechu, Lechu. A nie Japoniec.
Japona, kurwa, Japoneczka.
Jest Japoneczka pierwsza.
Pięknie.
Taki.
No, jest pierwsza Japona, jest ciemno.
O, Japoniec.
Dobra.
Tak się prezentuje.
I teraz tak.
No, niewielka, ale jest. Marcel z rybą. Zobaczymy, czy będzie dobra.
Na paletę wejdź. Wejdź, jak najbliżej wody podchodź zawsze. I wędka w górze, wędka w górze. Leszcz. Ale taki znowu, kurwa, 40, kurwa.
Mały.
Nie, po 40.
Znaczy? Nie no.
Dobra, leć z nim do Piotra.
Nikodem z rybą, słuchajcie.
Dawaj światła, Piotrek, tutaj, kurwa.
Nie widzę, gdzie żyłka.
Tam jest.
Wielka.
Dawaj, jest ładna rybka.
O, Niko mówi, że ładna.
Czekaj, ja mogę wejść tutaj, kurwa, o. Na wyspę, kurwa, dawaj. Jest ładna, dobrze, że przypiąłem, bo...
Ładnie idzie Niko.
Ojejku.
Co? Wlazła gdzieś?
Chyba gdzieś weszła.
Dawaj, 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 dawaj.
Spokojnie, wyjdzie. Masz ją?
Coś tam idzie.
Jest, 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 ale jest, jest, dawaj, dawaj ją do góry. Gdzie to, kurwa? Wow, lin!
Co to?
Kurwa, co to jest?
O kurina.
Co to jest? Lin, ale masz lina, chłopie!
Ale wie.
Uuu, Niko śpiola.
Ale lin, kurwa!
<laughs> Lina walną.
Kurde. Ale liniasty!
Nikodem. Nikodem ma lina, widzowie, słuchajcie.
Zobacz, ale
Ale jaja.
To jest... Ja już zaczynałem
jaka pyda.
Jaki wielki.
zasypiać na tym krześle.
Jest życiowa.
O kurde.
Taki jest prawie jak ten mój, kurwa. Dobra, idźcie.
Uhuhu. Dobra, uwaga.
Jaki napakowany. Ty chyba go rano wrzucimy, co?
Patrzcie, patrzcie to, jaka ryba, widzowie.
No i
Nikodem, ale masz życiówkę. To jest 40, to jest 50 jak nic, nie?
Nie, 50, 46, 7.
50 jak nic. Patrzcie to, jaka ryba.
Siedzi, musi być.
Jest ryba Marcela.
Czekaj, tylko nie spierdolcie tego, kurwa. Gdzie jest podbierak? Dobra, ja idę.
Tam Marcel z rybą.
No i widzisz, jest ryba znowu, kurwa. Ładna?
No.
No widzisz, może linek być, kurwa.
Może linek kolejny, kto wie.
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
No, pół godziny od poprzedniej ryby Nikodema.
Czekaj, ej. O kurwa, jest duża ryba.
Czyli tego pięknego jego lina. <laughs> I co my tu mamy?
Nie.
Lin!
Linek, linek.
Ale...
Jest następny lin, kurwa, zajebiście.
Lin kolejny, ja pierdzielę.
O kurde, ale tu jest ten.
Czekaj, daj to.
Oh.
Ja tam prawie bym się wywalił, jak się
O kurde,
Ja też teraz.
już ciąłem.
lin kolejny, ty.
No jest zajebiście.
A jaką ty masz życiówkę lina?
28.
Pobił, pobił.
O, no to życióweczka, mój drogi. Kolejna życiówka na koncie twoim. O kurna, jadę!
Czekaj.
Dobra.
Ten za 30 ma.
No, taki fajny lin Marcela. Dobra rybka, kurde. No, jego życiówka na pewno. Kurde, drugi lin tej nocy. Wraca.
Przyświeć, przyświeć się tu.
Ryba u Nikodema, słuchajcie, moi drodzy.
Siedzi, dobra, dawaj. Podbierak.
Nikodem z rybą na metodę.
Albo i tak, kurwa, dawaj podbierak.
Podbierak tu jest.
Ładnie idzie?
Nie, chyba właśnie nie ma.
Wywaliłem.
Albo płynie w moją stronę.
Może tak być.
O, jest, jest.
Jest, dobra.
Ale fajne branie.
Nikodem z rybą.
No ale jak wyczaił, kurwa, po kiełbasce, ty.
Jest.
Dawaj, góra, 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 góra.
O, jest.
O, ale ładnie, ładnie, ładnie walczy, no.
To może być liniasty, zaraz.
Góra, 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 góra. Wysoko wędka, wysoko wędka, bo się bije będzie.
Dawaj, bo się w paletę tam wpierdoli zaraz.
Czekaj, ale pa jak wygina.
O, Japona chyba wie.
O, ładnie się gnie, no.
Ale gdzie on, kurwa, dawaj go do góry. Kurwa.
Lechu.
Dobra, jest.
Jest?
Jest, Niko!
Japona! Japoniec.
O, Japoniec.
Może
No, kurwa,
O,
życiowa.
panie.
może życiowa będzie.
Dobra, mierz do pomiaru.
Ale na metodę.
No, da.
No, w końcu jebana widzisz,
Brawo ty. Tak się prezentuje, moi drodzy, Japoniec Nikodema.
Nikoś zaraz weź dopij resztkę tej wody już, nie?
Gratuluję.
Dzięki.
Marcel z kolejną rybą.
Jebany.
Nie, nie czuję go teraz. Ale
Zapierdala w twoją stronę.
jest.
Leż.
Lechu.
Nie mały. Mały chujek, nie?
A jest leszczyk.
Wrzucaj go sobie, to jest 35 gdzieś, nie?
No, będzie.
No, to wal go do siebie.
Czekaj, Peter, bo ja do bagno wpadłem.
No i zobacz, na jedną kurwa wędkę tylko, nie? Uwolnij, dawaj.
Taki leszcz u Marcela. No dobra, mamy, o kurde, dosłownie za 5 minut czwartą już się przejaśnia. No i szczerze mówiąc jest mega mocna mgła, ale muszę powiedzieć, że no chłopaki się ładnie kurde popisali, bo Nikodem no jednak 48 cm lina złapał, to naprawdę piękna ryba. I życiówka, której długo nie pobije, bo ja to wiem, nie? Ja to wiem, on się teraz tam stoi i się ze mnie śmieje, ale ja wiem, że on tego nie pobije długo. Marcel też ładnie połapał, natomiast tata niestety, który teraz sobie zestaw przerzuca, no to jednak nie wiadomo jak udanego połowu nie miał. Ja paroma fajnymi rybami, znaczy fajnymi, takimi średnimi rybami miałem okazję się wykazać, ale też nic specjalnego nie złowiłem. No ale kto wie, może jeszcze coś tam uderzy. Zostaniemy, myślę, gdzieś do 6. No i jeszcze spróbujemy coś wydubać, także trzymajcie kciuki i oglądajcie dalej.
To a, tu zielsko się wpierdoliło, dobra.
Jest, siedzi.
Będzie?
Jest? Będzie, dobra, Marcel z kolejną rybą.
Dobra, podbierak.
No chłopak naprawdę.
Dawaj, podbierak, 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 ruszaj, ruszaj.
Już ci daję, o kurde.
Ja, dobra. Góra wędka i nie daj się w liliach jej nie daj się wpierdolić.
Ładna będzie?
Nie, leszczyna będzie.
Ciekawe co tu idzie.
Leś taki kurwa. O tak, chłopak.
Leszczyk. O, taki. O, taki. 37, 38 centymetrów.
Do przebicia u mnie 35.
Będzie. O, jest. Tata jest naprawdę dobrą rybą podobno.
O, jest tak, o, dawaj, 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 ruchy, kurwa.
Już, pędzę.
O.
Ole idzie.
A nie.
Karaś podejrzewam.
Zobaczymy co to.
Leśny, no.
Leś.
Ale taki kurwa 40 parę.
O, fajnie. Siedzi w podbieraku, a ja w wodzie. O, ale ładny.
40 parę. No dobra.
Piękny leszcz, słuchajcie. Dobra ryba.
Czekaj jak... Kurwa znowu duży.
Ładna ryba. Kolejna u taty.
No kurwa
Dosłownie 2 minuty po poprzednim leszczu.
podeszły ładne ryby, nie? No będzie leszcz, bo idzie jak szmata, nie?
No pewnie leszcz, ale kto wie, czy nie lepszy.
Dobra, dawaj, dawaj.
O, ale idzie. No.
Panie kolego.
Może być dobra.
Co to kurwa? Teraz znowu.
O, tak.
40 następna. Jest 40 jest.
Nie, co ty. 38.
To teraz na...
Taki lechu. U Marcela ryba.
No to podbierajcie, chłopaki.
To, tam jest Nikodem podbiera.
Mój to coś takiego, kurde.
Tam. Plecy, plecy, plecy.
Trzymaj. Ogarnijcie sprawę już.
O kurde.
Takie ruchy, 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 bo on...
Ładny będzie, co?
No bije ładnie. No kurwa 40.
O! Ale wjechał w Nikodema wędkę.
Tak.
No, to czekaj.
No.
40. No chyba życiówkę ma chłop.
Dobra.
Ta, bierz.
Będzie życie chyba.
A nawet jak nie życiówka, to i tak był najsilniejszy.
No.
Okej, i daj tą wędkę.
Trzymam.
Dobra.
Dobra, odpijcie i zwijamy to w cholerę już, nie?
Dobra, to my się już zwinęliśmy i będziemy spadać. Połów uważam za naprawdę udany, mega fajnie połowiliśmy. Gratuluję chłopakom za życiówki. No i też gratuluję tacie udanego połowu. Sobie też oczywiście. No i co? Dzięki za obejrzenie i do następnego.